Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dziś sobie zagramy Fortnite'a wraz z youtuberem Kinektosem. Zapraszam was do oglądania tego odcinka. Dobra, przywitaj się, panie youtuberze Kinektosie.
Au, tu KINEKTOS, witam wszystkich widzów Michała, pozdro ode mnie.
Dokładnie, no i lecimy, chłopie, musimy wygrać, musimy wygrać.
Ono mi się by to przydało, żeby dostać wreszcie trzecią, trzeciego wina z koroną.
Dokładnie, ty jesteś szturmowcem z tego co widzę.
No a więc z moim aimem będzie ciężko.
Bo dzisiaj...
Wyłącz...
Te.
Okej.
No to dawaj.
Ej, w ogóle chcesz ciekawostkę, która się spodoba widzom i tobie też?
Dawaj, jaką ciekawostkę.
Powiem ci tak, be, be, bez niej na pewno nie będziesz w stanie żyć. To jest taki lifehack, który dzięki któremu dłużej przeżyjesz.
Dobra, dawaj, jaki?
Jeżeli rekin jest najedzony, to nie zje człowieka.
Okej. <laughs>
To ten cały lifehack. <laughs> Jak przeżyć dłużej.
No dobra.
Sorry, Goku zabity, więc mogę już iść ci pomagać.
Zarąbiście.
U, level, kurde, kolejny... Nie, teraz jeszcze Naruto. Goku z w duo z Naruto, nie wierzę.
Skar niebieski. Akurat teraz Nukle chce dołączyć do ekipy.
Dobra,
Dobra, teraz to już nie przyjmujemy, no.
no. O kurde, ale ładny znak stop.
Dobra.
Wygląda podobnie jak ten przysek przy moim sekretariacie, bo dyrektorka nigdy nikogo tam nie przyjmuje.
<laughs> O kurde. O nie, ta pompa. Ta pompa jest okropna, ta ciężka.
Ciężka strzelba, no ona ba- o, ja bym ją dał do puli broni, ja bym ją dał jeszcze na ammo do snajperki, żeby działała.
Dokładnie.
No jak ta pompa lepiej się sprawuje jako na daleko, jako broń na, jako karabin szturmowy.
No dokładnie, chłopie.
To się, to się sprawdza lepiej od D M R-ki.
Dokładnie.
To się lepiej od D M R-ki sprawdza przecież.
Dobra.
Pierwszy gracz, który aktywował rozszerzenie w meczu. O kurde, czuję się wreszcie doceniony. Mam wróbla.
Dobra, szukam. Masz jakieś leczenie albo coś?
Mam dwa wróble najwyżej i chłopa, którego zabiję zaraz z mojej pom- z mojej nowej A W P.
To samochód chociaż. O nie no, nie chciałem.
Mam cię bić! Kurde!
Kurde, mam chłop... Ten chłop, co mu życie darowałem, próbuje mnie teraz za zabić mi wróbla.
Chciałem cię wynająć.
Oj nie. Ej, bo tam chłop zabił mi wróbla. Ten chłop, któremu darowałem życie sam.
No właśnie.
On nie wie, co właśnie zrobił. On nie wie, co za zniewagę sobie teraz zrobił.
Serio, jakiś...
No nie, gang borowiaków versus my.
O.
Your best friend. O, mój best.
Czekaj, stary, bo...
Ej, bo ten, bo ten borowiak... Ty! To on dostał drugą szansę ode mnie, zostawiamy go znowu.
Nie wiem, ja bym go dobił, bo potem byłby przypał, co nie? No.
Dobra, o kurde, dobra, zabijamy go.
Wiesz co, on nie jest za bardzo przyjaznym człowiekiem.
No ale ja mu dałem drugą szansę i uciekł od razu, więc stwierdziłem, że to... A jeszcze kolejni go ładują z drugiego pagórka. Ej, bo tknąłem! O kurde.
Czekaj, kurna.
Ej, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, mam pomysł. Mam pomysł, jak się tam dostać w sekundę. Chodź.
Dobra, czekaj.
Pa, co my tu mamy? Passata. No to może nie jest aż takim Passatem idealnym, ale...
Dobra, jedziemy Passatem, dawaj. Chłopie, ty masz kombata!
A nie, nie. Nie! Kurde! Zmieniałem sobie bronię wyku.
Serio?
No.
Dobra.
Myślałem, no myślę, ten chłop...
Sorry, mordo. <laughs> Już, słuchaj, zaraz cię, zaraz cię, zaraz cię pomogę, tylko wiesz co, jest taki problem, bo...
O ty. Nie, mój wróbel. Mam, mam kor koronę, mam gdzieś, ja chcę tylko wróbla odzyskać. Chcę ci teraz, żeby móc wróblem latać. <laughs>
A oczywiście. Po co się? O, dawaj kolejnego.
Wiesz co, lećmy na sioło, bo, jest, bo jesteśmy fajni. Mówię ci.
Siło szaleństwa. Dałeś sobie radę? A nie, bo nie, nazwę go nie znalazłeś.
Dałem go radę, zabiłem go.
O, oni byli za dobrzy, oni za dobrzy byli, co nie? To dobieranie graczy to za silne jest, jak dla według mnie.
Tak? Tak, tak.
Ej, mój stary! Ej, to mój stary? Ej, to wej, nie, nie bij mojego starego, sam chcę go zabić.
Ale to był twój stary, no!
No czekaj, nie, nie dobijaj, nie dobijaj! <laughs> Czekaj, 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 mam pomysł, mam pomysł, biorę go na plecy, biorę go na plecy. I ze starym do wanny na...
Anak Anak Anakina Skywalkera tak potraktowałeś.
<laughs> Czekaj, czekaj, pa, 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 pa. Czekaj, czekaj, gdzie to, kurde, musimy przejść. Masz może jeszcze jakieś splesze czy coś?
Nie, nie mam niestety.
Kurde, musimy przejść całą, muszę przejść całą miejscówkę, żeby zrobić bardzo ważną rzecz. Jeżeli nie dojdziesz za mną, no to zrobię screena i ci podeślę, żebyś wstawił do odcinka.
<laughs> Kurde, chłopie, ale... Ale żeś mi podsunął pomysł, jak nazwę odcinek.
O kurde! <laughs> Chłop zabrał starego!
Kurde. <laughs>
<laughs> iks de.
Nie.
Czekaj, pa, pa, pa. Kurde, masz szybko, kurde, on chyba nie przetrwa tego, co chcę zrobić mu. Tu nie ma tego? Jak to tego tu nie ma?
Chowaj się, do, do domku chodź, do domku chodź, a nie.
Kleposok, kleposok, kleposok. Ale ja potrzebuję jednej rzeczy.
Nie mam tego, czekaj.
Nie! Mój stary umarł.
I on się jeszcze nazwał Your Best Friend.
Ja, ej, your best friend sześćdziesiąt trzy, już takiego za, ja już zabiłem takiego w tamtej rundzie, se, przecież mówiłem o tym.
Może być to ten sam typ, co nie?
No to...
Co jest?
<laughs> Chciałem w te starego rzucić i dorobić śmieci wyrzucone w montażu.
O, dobra. Ta pompa jest lepsza, to biorę.
Obraz na y, debila pospolitego.
No! Ale... <laughs> No kurna!
Podrąciłem go jeszcze za szesnaście.
Uciekaj!
<laughs> A co on cię obił czy coś? Debil pospolity.
Co to było?
To podstawowy gatunek y, bambika. Dasz sobie z nim radę? Nie, nie, nie. <laughs> Jeszcze za... O, dostał. Kolejni plecy, kolejni plecy.
sześćdziesiąt dostał.
<laughs> A kuku. O kurde, dobra, kraka.
No, kurna.
Nie, ja dostałem za mocno, ja za mocno dostałem już od tego bombula. Dead. Tiny Mouse. Zabił mi... Tiny Mouse nas prawie zabił. Ej, on miał plecak Naruto, on musiał umrzeć. Go trzeba też na śmietnik iść wywalić.
Weź sobie tamtą butelkę jakby.
Ja tu mam więcej kleposoku, trzeba się naklepać. O, ale moc jest, czuję moc. O, snajperkę mieli!
No.
Zabiorę. O, pa, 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 jakiem trawę.
To żryj trawę, no.
Czekaj, sobie trochę podpieczę ją. Popie podpieczę sobie ją trochę moim mieczem świetlnym. Od razu lepsza będzie. Ej, pa, pa, pa. Spójrz na mnie, spójrz na mnie.
No, no.
Kurde, mam full kewa, chciałem pokazać, jak grzyba żre jeszcze. Będziesz miał dużo do cięcia, bo to trochę będzie źle na mnie wyglądało na tym odcinku.
No niestety, to, taka jest praca youtubera, niestety. Zresztą ty sam o tym, o tym sam dobrze wiesz, no.
No ja myślę, ja myślę, no właśnie. No w sumie nawet sam wczoraj przecież musiałem wycinać T T, jak ten przyszedł.
Ogólnie to jest przewalone, bo jak na przykład streamujesz jakąś grę, co nie? A na przykład ktoś znajomy gra w inną grę, chciałbyś pograć, to chłopie, no, tak szczerze, to, to ciężko potem robić streama coś, co lubisz, bo potem mniej osób do ciebie przyjdzie.
No.
Taka jest prawda właśnie.
No. Jakby, no wiesz co jest według mnie najgorsze?
No.
Nie pamiętam już, co chciałem powiedzieć. A czekaj, wiem, wiem, wiem.
Spoko.
Spokojnie, wiem, co chciałem powiedzieć.
No.
Że najgorszy moment jest wtedy, co, ja, co robisz jakieś te gry z widzami na przykład, za subika i nagle po streamie, nagle z trzystu subów, nagle masz uznajemy piętnaście już tylko.
A to...
Bo każdy, kto zagrał, już daje ci un suba od razu po, na koniec live'a.
No. Przykre, co nie?
To jest takie najgorsze, ja wbi- to jest takie najgorsze, ja wbiłem sto subów, się ucieszyłem, już specjala szedłem nagrywać, a tu patrzę, siedemdziesiąt trzy suby nagle, po godzinie mam tylko.
To, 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 to wiesz co, to, to zależy od widza tak naprawdę, bo to jest tak, że jak się komuś podobają rzeczywiście streamy, to on zostaje na dłużej, co nie? Ja tak na przykład mam tak.
No.
Tylko ja teraz się zastanawiam, czy też nie streamować też na Twitchu, bo na Twitchu też, na Twitchu też byłoby się dało jakąś.
O,
Wygląda jak Ursus, chłopie.
o kurde, co tam dostałeś? A, to było złoto, myślałem, że coś złotego ci wypadło i chciałem zobaczyć, co to.
Ursus Matpaja.
Po co mam, po co mam? To jest tarcza. Tarcza Luke'a Skywalkera.
Tarcza.
No, to jest tarcza Luke'a Skywalkera, to jest...
Jesteś, ta jesteś tarczownikiem Roja.
Ale nie, no to, to jest ewidentnie z oryginalnej trylogii tarcza, co nie?
Mówisz?
Ewidentnie taka była, no. To wcale nie tak, że, że, że Jedi posługiwali się tym. Tarcza czy młot?
Młot. Tak szczerze.
No w sumie tarcza bardziej pod no builda jest dobra chyba.
Znaczy wiesz, to od ciebie zależy, co nie?
No wiesz, jak grasz no builda, no to tarcza chyba jednak bardziej przydatna.
Dobra, przyjechałeś, widzę.
Bip, bip.
Jedziemy do strefy.
Do strefy. W sensie, że do bezpiecznego kółka czy do strefy?
Do bezpiecznego kółka. <laughs>
<laughs> Wolałem się upewnić, zanim wjadę w burzę i będziesz miał pretensje.
Bezpieczne kółko.
A ma... <laughs> Bez... No tak to się nazywa, safe zone. No to bezpieczna strefa, ale ja to nazywam bezpiecznym kółkiem, bo jest to kółko w końcu.
Dobra.
Ej, czekaj, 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 pa jak, pa, bez... musimy się przenieść na trochę lepszy transport. Widzisz to? Widzisz ten transport lepszy? Odwróć się. Pa, pa, pa. Zobacz, jaki masz tu transport.
O M G.
Zobacz, zobacz. Ale pa, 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 odwróć, ale to nie to. Pa, to jest nasz nowy transport.
Aha, okej.
Wsiadaj na kamienia, wsiadaj na niego, wsiadaj na niego, bo tylko jedna osoba może go bić.
Wsiadłem.
Dobra. A masz tuning może, żeby go stuningować jeszcze?
Nie.
Nie bij, nie bij, bo tak trajektorię mu zmieniasz.
O kurde.
Spokojnie, nie ma fall damage od dotykania jego. <laughs> Chyba że uderzy...
Spoko.
A ty że ja w pierwszy dzień sezonu zabiłem pięciu chłopa jednym takim uderzeniem.
Właśnie ja też chyba zabiłem, pamiętam. To w pierwszym dniu.
U, u, u. Guten Tag! Jeden tu się z wilkiem tłucze, to weź go zostaw, bo on psychicznie sam nie wytrzyma ze sobą.
A ja wolałem go dobić.
E. U, mieli lepszy samochód. Oni... Bo, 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 potrąci, bo potrąciłem sam, bo potrąciłem kamień ślizgiem, jak? Jak ja sobie powinienem kostki, kolana chyba połamać, a nie go, po, a nie go posunąć. Ale czekaj, bo to nie ta trajektoria, nie, czekaj, bo nie ta strona, nie ta strona, bo tam będziesz w burzę pole.
Dobra, dobra, wsiadam.
Jesteś gotów?
Chłopie. Jestem. No i zepsuliśmy.
Ej, bo mnie...
E, zeps zepsuliśmy.
Ale spokojnie, samochód, wy... spokojnie zaparkowałem go. Lecimy tam. <laughs> Lecimy po samochód nasz.
Dobra. Po samochód.
Automobil możemy nazywać, możemy...
O kurde. <laughs>
Nigdy go nie uderzaj bez powodu, ani w niego ślizgiem nie wlatuj.
Ale ja go nie dotknąłem.
Ale ani ślizgiem nie wlatuj. Dobra, kurde, lecisz w kosmos, lecisz w kosmos, w kosmos cię ładujemy, dobra?
Dobra. Okej.
Wong.
I ja pierdzielę.
Mm. Jeszcze powinieneś fall damage zostać, to by beka była. O kurde, bo na mnie zleci. Ej, bo gdzie mój kamień? A, tam.
Znik zniknął.
Nie, tu jest. Mieliśmy kamień, jak to możliwe? Ej, teraz. O kurde, dobra, może oni kamień chcą zniszczyć.
Eba.
O nie, za zniszczenie kamienia, za, za próbę przynajmniej, bo jest to niezniszczalne.
O nie, nie damy im kamienia.
No. Aż idę go ładować, idę go ładować w nich. Ej, bo w sumie kamień... Ej, bo niedziałający kamień nam może służyć jako niezniszczalna tarcza przecież!
Dokładnie. dwadzieścia dziewięć jak ktoś został.
Bo on nas nie potrąci. Tak robimy akcję z młotem jak na odcinku ze Skybase'em.
O kurna, spierdzielaj!
Kamień! Oni kamienia chcą zabrać! O nie, to jest zniewaga!
Stary, spokojnie.
Nie, nikt nie będzie... Ej, bo to Polacy nie mają chyba polską piłkarę. No mają polskie piłkary założone. Kurde, to są trio czy co, że oni w trzech mnie nawalają? Myślałem, że my na dół poszliśmy.
Na dół poszliśmy.
To dlaczego trzy chłopy mnie nawalają?
Nie wiem, może mają soja.
Kamieniu! Kamieniu ożyj! Proszę, potrzebujemy twojej pomocy, bo twojej interwencji boskiej. Potrzebujemy interwencji boskiej kamienia, bez tego sobie nie poradzimy na pewno. Dobra, to idę wypić biga. Biga. Ej, jak rzucę w big, bigiem w kamienia. Kurde, mogę chłopa zaspamić, ale pota ważniejsza. Ej, skolapsować go tak chamsko?
Tak!
<laughs> Dostał, kurde, mam młota, ale dostał i, ta, ale i tak dostał. A bo tu są dwie polskie piłkary i jeden chłop. I jeszcze my żyjemy. Nie, to, żyje, to jeszcze jedni gdzieś w ogóle kampią od, jako odklejeni najwięksi.
Chłopie. No kurde, no nie gadaj!
Skoro, tak, skoro...
No ale...
Nie mów, że nie masz nic do wylądo...
Nie mam.
Serio poszedłeś na build fighta na sto kilometrów w górę i nie masz nawet, nie, mia, nie mając nawet nic.
Nie sto kilometrów, tylko stary, ja byłem na środku, co nie? Myślałem, że tam jesteś obok mnie.
O kurde.
Dobra, musisz to...
Wow, dobrze, że użyłem, dobrze, że zdążyłem. Bo wleciał w tą chałupę i ją rozgromiło. Kamień? Dobra, kamień se...
Dobra, uciekaj.
Dobra, kamień przeżyje. <laughs> Ważniejszy jestem ja jednak. Jednak jestem ważniejszy od kamienia. O, tu się jakieś boty nawalają. To dobra, to sobie tutaj szybko...
Dobra, stary, kierujesz grę.
To już możemy się poddać, czyli skoro ja kieruję. Jeżeli ja kieruję, to to muszą być boty. Ała, no skąd ja dostałem jeszcze? Ała, bo, aha, bo ten chłop jeszcze idealnie zaaktywował te swoje... Pa co robimy, pa co robimy? Ja ich destrukcjuję normalnie, ja mam taki umysł duży, teraz co ja zrobię. O kurde, maybe się...
Uciekaj, uciekaj! Uciekaj!
Oni nie wiedzą, że ja tu jestem nawet. <laughs> Pa co ja tu robię?
Widzę właśnie.
Sklep wędkarski u Kinektosa. Kupisz rybę?
<laughs> O, ryba. Sklep wędkarski u Kinektosa. Nowy trend, każdy dzieciak to kupuje.
Tak. Załóż taki sklep na kanale.
<laughs> No, będę sprzedawał <laughs> na rybki. Ej, to byłby dobry pomysł na odcinek, łowimy ryby i je sprzedajemy.
Tak.
I sprzedajemy je graczom. O kurde. Chłopa mam tu. Kurde, chłop mi wbił na mój internet. A bo to jest chyba top dwa. Nie no, top dwa to na pewno nie jest. Aha, bo ja w zona poleciałem i mam jeszcze od boku. Aha.
Było to czwarte miejsce.
Nie no, jakieś Polaki z napisem sześć dziewięć na plecach mnie zabiły.
No Szymon T N P L, reportujcie go. Dobra widzowie, to byłoby na tyle. Dawajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie kanał. E, Zapraszam was na moje streamy z Fortnite'a. Także do zobaczenia już niebawem. Siemaneczko.